Ida, temat niezwykle kontrowersyjny, wiara, wciąż kontrowersyjny w naszym kraju. Ty jesteś osobą wierzącą, ale jak sama wspomniałaś, miałaś momenty zwątpienia.
Tak, rzeczywiście myślę, że każdy, kto wierzy, ma momenty zwątpienia, bo te momenty są po coś i są po to, żeby zrozumieć, co w tym sercu jest i dlaczego tak czujemy, a nie inaczej. I trzeba je przeżyć, ale to są z reguły najbardziej wartościowe momenty, więc jeśli jest taka osoba, która na przykład to ogląda w tym momencie i czuje, że jest w takim punkcie życiowym, to po prostu takie słowo ode mnie: nie poddawaj się, tylko zaglądaj w głąb siebie, a nie patrz naokoło, jest zawsze bardzo dużo bodźców, za dużo często, które gdzieś powodują, że człowiek się po prostu gubi. A ta wiara jest po to, żeby nas właśnie tak uspokoić i prowadzić.
Ty pamiętasz taki moment w swoim życiu, kiedy czułaś się zagubiona?
Tak, nie raz, to bez dwóch zdań i też jak byłam młodą osobą, pamiętam, jak wiele osób mi mówiło, że o, bo Ida zawsze wiedziała, co chce robić. Od dziecka robię to, co robię, w jakimś sensie, bo i taniec, i aktorstwo, i śpiew były częścią mojego życia od 8 roku życia tak naprawdę. Ale to jest tak, że jeśli jesteś osobą myślącą, która gdzieś poszukuje i cały czas gdzieś się uczy i dąży do jakichś różnych celów, które często są takie wręcz jakieś jakoś tak metaforyczne, jest moment zagubienia. I też uważam, że to jest normalne, więc jeśli <laughs> jesteś tą młodą osobą, bo z reguły to młode, ale też starsze, bo nie wiem, pewnie ty też tak miałaś. Są takie momenty, że mówisz, po co? Dlaczego ja to robię? Czy ja w ogóle na przykład to dobrze robię? Wiesz, no coś takiego jest i jeszcze dużo osób jest, no zawsze jest dużo krytyki i tego wszystkiego, więc trzeba znowu popatrzeć w głąb siebie, powiedzieć sobie, zapytać się siebie, czego jestem wart, co mogę jeszcze polepszyć sobie i gdzieś dążyć do tego, żeby po prostu je rozwijać, bo to życie jest dla nas. No my gdzieś, ja chcę być najlepszą wersją samej siebie, nie tylko dla siebie, no też na pewno dla Pana Boga, bo jestem osobą wierzącą, ale uważam, że gdzieś to musi tak cały czas powracać do środka nas i wtedy wszystko jest okej w końcu. Jutro zawsze jest lepiej.